Dziadku, ale tego to nie złapiesz.
Ja w czterdziestym drugim to kulę w palce łapałem. Rzucaj!
Ups.
Chyba się zdarzeje, trzeba tu posprzątać.
Daj, ja podniosę. A co to właściwie jest?
Pokaż. Paczuszka dla maluszka, bożonarodzeniowa akcja charytatywna. Mm. Trzeba zrobić paczkę, która zostanie dostarczona dla biednych dzieci.
To co? Zrobimy taką paczkę?
No, tak tu narozrabiliśmy, że chyba musimy, ale mając dwie bombki, musimy zrobić dwie paczki.
To zrobimy trzy prezenty.
No i po emeryturze udał mi się ten wnuczek.
Dziadku, czemu sam to nosisz? Mówiłem, że pomogę.
Kochany, w czterdziestym drugim to ja rakiety przenosiłem, a poza tym porówno się podzieliliśmy. Ja mam trzy torby, a ty trzy pudła.
No tak, ale moje pudła są puste.
Tak jak mój portfel po dzisiejszych zakupach.
Co, dziadku?
Nic, nic. Przepakujmy zakupy, to twoje pudła napełnią się odrobiną dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. Szampony, oliwki, mydełka dziecięce.
Kremiki dla dzieci!
No ładnie, ładnie. Do pudła. Zapakujemy prezenty i rano zaniesiemy pod choinkę, z której wzięliśmy paczuszkową bombkę. Dzięki nim w kilku sercach zagości płomyk nadziei. A że więcej jest dobrych ludzi, nadzieja rozbłyśnie w wielu miejscach. Tylko wspólnymi siłami możemy sprawić, że tak dużo dobra pójdzie w świat. A ty włączysz się w akcję Paczuszka dla Maluszka? Więcej szczegółów znajdziesz na stronie w w w kropka paczuszka dla maluszka kropka p l. Do zobaczenia!